Nasz pobyt w Santa Marta dobiega już końca. Spakowaliśmy plecaki, wymeldowaliśmy się z naszego hotelu i za chwilę będziemy wsiadać do autobusu, który zabierze nas do Palomino. Tam mamy już zarezerwowany nocleg, także elegancko. Rzadko mamy taką możliwość, że rezerwujemy coś wcześniej. Jest tutaj dużo stoisk, mnóstwo ludzi, można kupić praktycznie wszystko. Ubrania, owoce, właśnie gościu nawet krzyczy, że mango jest na sprzedaż, warzywa, wszystko, co można sobie tylko zapragnąć. Szybkie zakupy i po chwili jesteśmy już gotowi do dalszej drogi. Znaleźliśmy nasz autobus, kupiliśmy bilety i ruszamy do Palomino. Za mniej więcej półtora godziny powinniśmy być już na miejscu. Witamy Was po raz kolejny z Kolumbii.
Z miasteczka Palomino, które znajduje się nad Morzem Karaibskim i panuje tu taki wyspiarski klimat.
Jeśli ktoś był na Holboxie, to może pamięta, a jeżeli nie, to polecam obejrzeć jeden z naszych vlogów. Tam pokazujemy, jak to wygląda, a tym razem ruszamy na plażę.
Tak, dzisiaj tutaj na przykład nie było prądu ani wody, także spędziliśmy poranek na plaży, jedząc croissanty.
I bułeczkę dobrą. Nie ma to jakichś wybitnych miejsc ani historycznych atrakcji, ale jest ładna, całkiem ładna plaża, mnóstwo kawiarni, restauracji, barów i wszystko to, czego w backpackerskiej podróży można sobie zamarzyć.
Ta plaża wcale aż taka ładna nie jest, po prostu...
No jest taka średnia, no jest po prostu plaża.
Tak, po prostu plaża, na której jest mnóstwo surferów, także to taki trochę raj dla nich. Ale backpackersi i surferzy to, to chyba tak, to chyba to samo.
Prawie to samo. No i mamy plażę. Plaża taka wąska, niezbyt piękna, ale podobno jak się pójdzie kawałek dalej, to jest o wiele ładniej. Także idziemy i zobaczymy. Przy plaży jest kilka barów, ale nawet gdyby ich nie było, to tutaj jest coś takiego, że po plaży chłopy biorą sobie taką skrzynkę z lodem, wrzucają tam piwo i chodzą i sprzedają. Także gdyby ktoś nie miał przy sobie piwka, to jest taka opcja, żeby je kupić na plaży.
Będąc w Palomino można odnieść wrażenie, że nikt nigdzie się nie spieszy, a czas płynie powoli. Dzięki niesamowitym krajobrazom, otoczeniu dżungli, licznych rzek i pięknym karaibskim plażom, Palomino przeżywa w ostatnich latach prawdziwy rozkwit. Zwłaszcza wśród backpackersów, których przyciąga tutejszy, troszkę hipisowski klimat. Co ciekawego można tutaj robić? A może by tak wybrać się na spływ z górskiej rzeki w oponach. No to ruszamy.
Mamy już sexy buciki założone, a to znaczy, że będziemy wchodzić zaraz do rzeki.
My musimy teraz iść troszeczkę pod górę, raz jest w górę, raz jest w dół, ale tak jak se pomyśleć na spokojnie, to to jest bardzo fajny pomysł. Wejść pod górę, a później spłynąć z rzeki na takiej oponie. Fajna sprawa. To tak jakby zjechać sobie na sankach. Tylko że tutaj jest po rzece.
Ile on powiedział, że mamy iść?
Nie wiem, właśnie nie słyszałem.
Coś mówił una hora.
A proszę Państwa, wyglądałem przed chwilą troszeczkę niewyjściowo, bo tą oponę sobie trzeba pod górę wnieść i wtedy można już na nie spływać. Wtedy już ona nie będzie przeszkadzała. No i w końcu po niecałej godzince dotarliśmy nad rzekę i zaraz będziemy już spływać, także zaczyna się ta przyjemniejsza część dnia.
No i teraz tak sobie chillujemy. Dwie godzinki będziemy spływać i możemy odpocząć po tej ciężkiej, męczącej drodze, którą prze...
Dzisiaj mieliśmy być już w drodze do Minca, czyli miasteczka schowanego pośród gór, ale nastąpiła nagła zmiana planów. W trasie jesteśmy już od prawie pięciu miesięcy i przez ten czas odwiedziliśmy kilka nowych krajów, zwiedziliśmy mnóstwo pięknych miejsc, poznaliśmy wielu fajnych ludzi. Postanowiliśmy, że zostaniemy jeszcze w Palomino dwa dni po to, żeby troszeczkę odpocząć i nabrać motywacji do dalszej podróży. I mamy takie szczęście, że jest tutaj bardzo tanio, bo za nocleg na dwie noce zapłaciliśmy, nie wiem, po przeliczeniu około stu złotych. I to jeszcze jest ze śniadaniem. Miasto nie jest, nie jest aż takie złe. W zasadzie nie ma tutaj nic specjalnego, ale jakoś tutaj ten czas można sobie spędzić. Jako że dzisiaj jest już nasz ostatni dzień w Palomino, to wybraliśmy się na ostatni spacer już po tutejszej plaży i dla odmiany postanowiliśmy pójść w drugą stronę, tam gdzie znajdują się te wszystkie hotele przy plaży. No i muszę wam powiedzieć, że jest tutaj zdecydowanie ładniej. Wypoczęci, zwarci i gotowi ruszamy w dalszą drogę. W Kolumbii czeka na nas jeszcze kilka ciekawych miejsc. A tymczasem żegnamy się z wami pięknymi widoczkami. Witamy po raz kolejny z Kolumbii i ostatni raz już z Palomino. Przed chwilą spakowaliśmy cały swój dobytek w trzy plecaki. Idziemy na autobus i dzisiaj będziemy próbować dostać się do Minca. To znaczy próbować. Mamy nadzieję, że tam się dostaniemy, bo mamy już zarezerwowany fajny hostel gdzieś pośrodku gór i spędzimy tam cztery kolejne dni. Jak ci się podoba ten pomysł?
Super. A w tym noclegu mamy jakiś zbiornik na wodę, który nazwany jest basenem, więc zobaczymy, co z tego będzie. Czy popływamy, czy nie popływamy.
Zapowiadają się kilka fajnych dni, także no co, ruszamy w drogę. Adios. A tam już czeka na nas autobus. No i za chwilę wsiadamy. W Kolumbii jest tak, że takie autobusy zanim odjadą, czekają, aż zapełnią się wszystkie siedzenia, także akurat dzisiaj mamy szczęście, że nie będziemy musieli za długo czekać, bo ten autobus już jest. Trochę ludzi też już tam jest. Do zobaczenia wkrótce. Na razie. Teraz musimy dostać się jeszcze do naszego hotelu, który znajduje się gdzieś wysoko w górach. Za nami już prawie dwadzieścia minut spacerku. Jest o wiele gorzej niż myślałem.